Hejka, tu Anka ze Stowarzyszenia Level Up. Przychodzę dzisiaj z obiecanym filmikiem o wieczorkach kulturowych na wymianach młodzieżowych Erasmus plus. Na projektach Erasmusa zawsze jest parę takich typowych elementów, z którymi spotkacie się niezależnie od tego, na jaki projekt pojedziecie. I jednym z nich są właśnie wieczorki kulturowe, czyli wieczór albo wieczory, na których zespół każdego kraju przedstawia właśnie swój kraj, swoją kulturę. Można to zrobić na różne sposoby, z reguły macie takie dwadzieścia minut do max godziny na przedstawienie jednego kraju. I teraz podrzucę Wam parę pomysłów na to, co możecie przygotować. Jedną z opcji jest zrobienie prezentacji takiej, wiecie, klasycznej w PowerPoincie czy w Canvie. W moim odczuciu to jest mało angażująca forma, na pewno nie róbcie tego na zasadzie mówienia faktów z Wikipedii, ale myślę, że jeśli podejdziecie do tego trochę bardziej kreatywnie i przede wszystkim interaktywnie, to nawet ze zwykłej prezentacji może wyjść coś fajnego. Bardzo częstą i fajną opcją jest zrobienie testu wiedzy na Kahoocie, takiego, wiecie, nie do końca na serio, bardziej w formie randomowych fun faktów. I fajnie, jeśli macie jakieś nagrody dla zwycięzców. Trzecim pomysłem są łamańce językowe. Możecie to zrobić albo w formie głuchego telefonu, z tym jest zawsze dużo zabawy, albo po prostu bierzecie ochotników i pojedyncze osoby rywalizują ze sobą. Coś, co się też pojawia, to jest przedstawianie jakichś typowych zachowań albo zwyczajów w formie scenek. Możecie na przykład pokazać zwyczaj rzucania bukietem przez pannę młodą na ślubie. Włoskie zespoły z reguły robią takie szybkie szkolenie z, z włoskich gestów i ich znaczenia. No, z polską kulturą będzie tu trochę trudniej, ale wiecie, o co chodzi. Z reguły pokazuje się jakiś taniec, na przykład belgijkę, poloneza, może kaczuchy. Najczęściej jest to belgijka. Możecie też pokazać jakiś krótki filmik z internetu, który fajnie pokazuje kraj, na przykład historię, naturę, kulturę, jakieś bardziej memiczne rzeczy. Ja osobiście za tą formą, podobnie jak za prezentacjami, za bardzo nie przepadam, bo właśnie wydaje mi się taka mniej angażująca i mam wrażenie, że ludzie gdzieś tam często tracą zainteresowanie na czymś takim, ale to też zależy od tego, jaki filmik znajdziecie i myślę, że jest to opcja do rozważenia. Ciekawym pomysłem jest zrobienie pracy w grupie i powiedzenie ludziom, żeby przedyskutowali jakieś stereotypy, które kojarzą im się z waszym krajem i potem możecie potwierdzać albo obalać stereotypy, które najczęściej się powtarzają, albo jakieś najciekawsze, które usłyszycie. Dodatkowo, jeśli macie kogoś z jakiegoś specyficznego regionu, na przykład z Śląska czy z Kaszub, to może odpowiedzieć konkretnie o tym właśnie swoim regionie. I dziewiąty pomysł, to jest pomysł, który ukradłam od włoskiego zespołu z <laughs> mojej poprzedniej wymiany, bo strasznie mi się podoba. Oni nam zrobili grę terenową, czyli podzielili nas na zespoły, każdy zespół dostał jakieś pytanie. I na korytarzach w hostelu, w którym byliśmy, były poukrywane kartki z odpowiedziami i z kolejnymi pytaniami. Każda grupa miała inne pytania, nie mogliśmy używać telefonów. No i wiadomo, grupa, która pierwsza znalazła wszystkie odpowiedzi na swoje pytania, wygrywała. Pytania były o jakieś włoskie miasta, pomniki, rodzaje makaronu, domy mody, takie, wiecie, rzeczy, które wszyscy gdzieś kojarzą, a są związane z włoską kulturą. E, tutaj znowu myślę, że z polską kulturą byłoby trudniej to zrobić i też pytanie, czy macie przestrzeń na taką grę terenową, ale myślę, że to jest mega oryginalny i angażujący pomysł. I jak już skończycie tą część z grami, prezentacjami, czy co tam sobie wybierzecie, to przychodzi moment na poczęstowanie jedzeniem, bo no właśnie, na wieczorek kulturowy musicie przygotować jakieś jedzenie kojarzące się z waszym krajem. To zależy od wymiany, czasami macie możliwość gotowania na miejscu, czasami nie. Najczęściej przywozi się jakieś słodycze, czyli na przykład krówki, ptasie mleczko, jeżyki czy inne ciastka, michałki, albo na przykład słone paluszki. Generalnie słodycze cieszą się raczej większym powodzeniem, aniżeli słone, wytrawne rzeczy. No i właśnie to jest moment, kiedy pokazujecie, co przywieźliście, opowiadacie o jedzeniu, co polecacie i tak dalej, i na końcu wszyscy wstają i mogą popróbować różnych rzeczy. Jeśli chodzi o jakieś dodatkowe informacje, to super, jeśli macie stroje ludowe albo jakiś ich element, na przykład czerwone korale. Możecie się też dogadać w grupie ze swojego kraju, że ubierzecie się w jakiś konkretny sposób, na przykład fryzura z dwoma warkoczami i czerwone usta, to zawsze fajnie wygląda. Oczywiście przejrzyjcie infopak wymiany, bo pewnie będziecie mieli tam jakieś informacje o wieczorku kulturowym i tym, jak się na niego przygotować. Na przykład może być tam informacja o tym, czy będziecie mieli dostęp do kuchni i będziecie mogli gotować, czy musicie przywieźć tylko gotowe jedzenie. Zawsze możecie o to też dopytać koordynatora projektu. Może tam być coś o tym, w jakiej formie ma być prezentacja, czy na przykład będziecie mieli dostęp do rzutnika, czy nie. I może się pojawić też informacja o tym, czy macie wspomnieć o czymś konkretnym. Na przykład ja byłam na wymianie o robieniu filmów i właśnie na wieczorku kulturowym mieliśmy wspomnieć o czymś filmowym związanym z naszym krajem. Okej, mam nadzieję, że podrzuciłam Wam trochę pomysłów na taki wieczorek i wiecie już, czego się spodziewać. A jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o projektach Erasmus plus, to zasubskrybujcie nasz kanał i obserwujcie nas na Instagramie, bo tam wrzucamy aktualne nabory na projekty. I do zobaczenia!